Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kontynuujemy naszą przygodę z Księgą Rodzaju. Zachęcam do tego, żeby subskrybować ten kanał, nacisnąć ten dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, kiedy pojawia się kolejna część Księgi Rodzaju. Te filmiki pojawiają się o piątej rano codziennie. Można sobie przesłuchać właśnie w drodze do pracy, czy siedząc u siebie w domu. Posłuchać najpierw czytania, a potem medytacji. Przypominam, że najpierw czytam dwa rozdziały Księgi Rodzaju, a potem je omawiam. Zapraszam. Księga Rodzaju, rozdział piąty i szósty. Oto rodowód potomka Adama. Gdy Bóg stworzył człowieka na podobieństwo Boga, stworzył go. Stworzył mężczyznę i niewiastę, pobłogosławił ich i dał im nazwę ludzie, wtedy gdy ich stworzył. Gdy Adam miał sto trzydzieści lat, urodził mu się syn podobny do niego, jak jego obraz, i dał mu imię Set. A po urodzeniu się Seta żył Adam osiemset lat i miał synów oraz córki. Ogólna liczba lat, które Adam przeżył, wynosiła dziewięćset trzydzieści i umarł. Gdy Set miał sto pięć lat, urodził mu się syn Enosz. A po urodzeniu się Enosza żył osiemset siedem lat i miał synów oraz córki i umarł Set, przeżywszy ogółem dziewięćset dwadzieścia lat. Gdy Enosz miał dziewięćset dziewięćdziesiąt lat, urodził mu się syn Kenan. I żył Enosz po urodzeniu się Kenana osiemset piętnaście lat i miał synów oraz córki. Enosz umarł, przeżywszy ogółem dziewięćset pięć lat. Gdy Kenan miał lat siedemdziesiąt, urodził mu się Mahalalel. A po urodzeniu mu się Mahalalela żył Kenan osiemset czterdzieści lat i miał synów i córki. I gdy Kenan przeżył ogółem dziewięćset dziesięć lat, umarł. Gdy Mahalalel miał sześćdziesiąt pięć lat, urodził mu się syn Jered. A po urodzeniu się Jereda żył osiemset trzydzieści lat i miał synów i córki. Gdy Mahalalel miał ogółem osiemdziesiąt, osiemset dziewięćdziesiąt pięć lat, umarł. Gdy Jared miał sto sześćdziesiąt dwa lata, urodził mu się syn Henoch. A po urodzeniu się Henocha Jered żył osiemset lat i miał synów i córki. Jered przeżył ogółem dziewięćset sześćdziesiąt dwa lata i umarł. Gdy Henoch miał sześćdziesiąt pięć lat, urodził mu się syn Metuszelach. Henoch po urodzeniu się Metuszelacha żył w przyjaźni z Bogiem trzysta lat i miał synów i córki. Ogólna liczba lat życia Henocha trzysta sześćdziesiąt pięć. Żył więc Henoch w przyjaźni z Bogiem, a następnie znikł, bo zabrał go Bóg. Gdy Metuszelach miał sto osiemdziesiąt siedem lat, urodził mu się syn Lamek. Po urodzeniu się Lameka żył jeszcze siedemset osiemdziesiąt dwa lata i miał synów i córki.
Metuszelach umarł, mając ogółem dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat. Gdy Lamek miał sto osiemdziesiąt dwa lata, urodził mu się syn, a dając mu imię Noe, powiedział: ten niechaj nam będzie pociechą w naszej pracy i trudzie rąk naszych na ziemi, którą Pan przyklo-, przeklął. Lamek po urodzeniu się Noego żył pięćset dziewięćdziesiąt pięć lat i miał synów i córki. Umierając, Lamek miał ogółem siedemset siedemdziesiąt siedem lat. A gdy Noe miał pięćset lat, urodził mu się Sem, Ham i Jafet. A kiedy ludzie zaczęli się mnożyć na ziemi, rodziły im się córki. Synowie Boga, widząc, że córki człowiecze są piękne, brali je sobie za żony, wszystkie, jakie im się tylko podobały. Wtedy Pan rzekł: nie może pozostawać duch mój w człowieku na zawsze, gdy człowiek jest istotą cielesną, niechaj więc żyje tylko sto dwadzieścia lat. A w owych czasach byli na ziemi olbrzymi, a także później, gdy synowie Boga zbliżali się do córek człowieczych, te im rodziły. Byli to więc owi mocarze mający sławę w owych dawnych czasach. Kiedy zaś Pan widział, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że usposobienie ich jest wciąż złe, żałował, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. Wreszcie Pan rzekł: zgładzę ludzi, których stworzyłem z powierzchni ziemi, ludzi, bydło, zwierzęta pełzające i ptaki podniebne, bo żałuję, że ich stworzyłem. Tylko Noego Pan darzył życzliwością. Oto dzieje Noego. Noe, człowiek prawy, wyróżniał się nieskazitelnością wśród współczesnych sobie ludzi. W przyjaźni z Bogiem żył Noe. A Noe był ojcem trzech synów, Sema, Chama i Jefata. Ziemia uległa skażeniu wobec Boga i napełniła się gwałtem. Gdy Bóg widział, iż ziemia jest skażona, że wszyscy ludzie postępują na ziemi niegodziwie, rzekł do Noego: postanowiłem położyć kres istnieniu wszystkich ludzi, bo ziemia przez nich jest pełna gwałtu, zatem zniszczę ich wraz z ziemią. Gdy zaś zbuduj, ty zaś zbuduj sobie arkę z drzewa żyw-, żywicznego, uczyń w arce przegrody i powlecz je smołą zewnątrz i zewnątrz. A oto jak masz ją wykonać. Długość arki trzysta łokci, pięćdziesiąt łokci jej szerokość i wysokość jej trzydzieści łokci. Nakrycie arki przepuszczające światło. Sporządzisz na łokcie wysokie i zrobisz wejście do arki w jej bocznej ścianie. Uczyń przegrody dolną, drugą i trzecią. Ja zaś sprowadzę na ziemię potop, aby zniszczyć wszelką istotę pod niebem, w której jest tchnienie życia. Wszystko, co istnieje na ziemi, wyginie, ale z tobą zawrę przymierze. Wejdź przeto do arki z synami twymi, z żoną i żonami twych synów. Spośród wszystkich istot żyjących wprowadź do arki po parze samca i samicę, aby ocalały wraz z tobą od zagłady. Z każdego gatunku ptactwa, bydła i zwierząt pełzających po ziemi, po parze niechaj przyjdą do ciebie, aby ocaliły życie. A ty nabierz sobie wszelkiej żywności, wszystkiego, co nadaje się do jedzenia. I zgromadź u siebie, aby była na pokarm dla ciebie i na paszę dla zwierząt. I Noe wykonał wszystko tak, jak Bóg mu uczynił. Oto Słowo Boże.
Panie Boże, dziękujemy Ci za to słowo, które do nas kierujesz, w którym możemy rozpoznać Twoją, Twoje wielkie miłosierdzie i Twoją chęć pracowania z nami, współpracy z nami i ratowania nas od wszelkiego zła. Tobie chwała na wieki. Amen. No jak widzimy w tych rozdziałach piątym i szóstym jest dużo imion, które łatwo się czyta po cichu, już nie tak łatwo na głos. Ale na pewno one są ważne. My nie lubimy czytać genealogii, historii właśnie rodzin, bo jest tam bardzo dużo skomplikowanych imion i to czy to w genealogii Pana Jezusa, czy właśnie tutaj, czy później w Księdze Liczb. Ale jest to ważne, zaraz wytłumaczę dlaczego. Na pewno widzieliśmy, zauważyliśmy, że są tutaj takie dwa ciekawe stwierdzenia. Jest najpierw genealogia Seta i druga linia Kaina, bo on wciąż żyje. I widzimy, że zaczynają się jakby dwa rodzaje ludzi. Nie chodzi tutaj o rasę, ale jakby dwie, dwa sposoby przeżywania życia. W szóstym rozdziale robi się to, to dość skomplikowane. Rodzina Seta to są jakby synowie bogów, nazwani są synowie bogów, a dzieci Kaina są nazwane córki człowiecze. I widzimy, że mowa jest o tym, że jedni z drugimi zaczynają się żenić. O co tu w ogóle chodzi? Synowie bogów i córki człowiecze. Bo to wiele już o tym napisano, o, o, o tym, co tutaj się działo. Ano znaczy to, że rodzina Seta, jak słyszeliśmy zaraz na początku tego rozdziału piątego, jest uznawana za synów Boga i jest podkreślone to, że, był, że, że oni pochodzili od Adama, który był stworzony na obraz i podobieństwo Boga. I tak samo jego dzieci. A ta druga rodzina, czyli pochodzi, ci, którzy pochodzą od Kaina, nazwani córkami człowieczymi, to jest, kiedy to jest wspomniane, Biblia już nie wspomina tego, że byli stworzeni na podobieństwo Boże, żeby pokazać różnicę między tymi dwiema rodzinami. Dlaczego? A dlatego, że Kain to morderca i poligamista. To jest człowiek grzeszny. A wspomniany z jego rodu Mahalalel to jest taka odmiana słowa upadek. Właśnie, że od upadku człowieka pochodzi, czyli od grzechu. Widzicie, rodzina Seta pochodzi od podobieństwa Bożego, obrazu Boga, a tutaj rodzina Kaina od upadku, od grzechu. Pamiętamy grzech morderstwa, zabójstwa swojego brata, bratobójca. Czyli linia Seta to jest rodzina Boża, czyli to są ludzie kroczący ścieżkami Boga. Żyją na obraz i podobieństwo Boże. Cała ludzkość niestety nie pozostaje czysta, widzimy to, bezgrzeszna, to wszystko się bardzo szybko zmienia, bardzo dynamicznie. Dopiero co zjedli owoc, dopiero byliśmy w raju, później zostali wygnani w raju, a tutaj już teraz sprzeniewierzone totalne.
Widzimy, że Set idzie drogą Boga, a Kain idzie drogą bezbożną. I widzicie, kiedy ich dzieci zaczęły się żenić ze sobą, to sprowadziło tą grzeszność na cały świat, bo ludzie zaczęli się zachowywać tak źle, że Bóg zaczyna mówić o potopie. I tutaj jest dobry moment, żeby wspomnieć w ogóle o małżeństwie, skoro oni zaczynają się żenić, bo widzimy i chyba zgodzicie się ze mną, że to, za kogo się wychodzi, z kim się decyduje, żeby spędzić resztę życia, albo z kim się żeni, jest niesamowicie ważne, że ta decyzja, za kogo wychodzę, jaki to jest człowiek, zdeterminuje całą moją przyszłość i też wiele moich uczynków, i też zdeterminuje przyszłość całej mojej rodziny. Wiecie, że to jest prawda. I wiecie, jak bardzo to jest ważne, żeby, że, że to, za kogo się wychodzi, z kim się żeni, determinuje bardzo dużo, całe życie, na dobre albo złe. Albo to będzie decyzja, która będzie prowadzić całą rodzinę do dobra albo do zła. I widzimy, że dzieci Lota, który chodził drogami Boga, przestają chodzić drogami Boga, ponieważ ożenili się z bezbożnikami z rodziny Kaina. Oczywiście nie wszystkie dzieci Seta były automatycznie święte, tylko dlatego, że ich ojciec był święty, i tak samo nie wszystkie dzieci Kaina były automatycznie grzeszne. Ale pokazuje nam to, jak bardzo zachowanie innych wpływa na nas. Jak ważne jest to, żeby przebywać z ludźmi, którzy prowadzą nas do dobra, do Boga, a nie od Niego odwodzą. Jak bardzo ważne jest właśnie tworzenie takich wspólnot ludzi, którzy myślą otwarcie, ale myślą podobnie. I właśnie na przykład ludzi, którzy słuchają tego rozważania, czy, czy z, próbują słuchać wszystkich tych rozważań, zaczynają widzieć świat albo patrzeć na świat bardziej biblijnie. I to jest bardzo nam potrzebne w tych, kiedy żyjemy w czasach no, podobnych do tego, co tutaj jest opisane, że wielkie zepsucie wokoło, nie? To bardzo ważne jest, żeby, żeby no właśnie mieć ten kierunek ku dobru. I widzimy, że czasem niektórzy ludzie w naszym życiu prowadzą nas po prostu do wielkich tragedii, do zła. I tutaj wchodzi na plan właśnie Noe. Noe, który jest z tej linii dobra, Seta, jego arka. Kiedy Pan widział, jak wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i ich uosobienie jest wciąż złe, żałował, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. Czyli Bóg decyduje tutaj, że zniszczy, zniszczy raka, który się rozprzestrzenia, czyli ludzkość, która stała się całkowicie zepsuta. Nie szanuje jego prawa. Ale widzi też nadzieję. Jedna rodzina, jest jedna rodzina, ta rodzina Noego jemu błogosławi, jego chce uratować. Widzicie, kiedy ktoś trzyma się tego raka, tego zepsucia, no to zostanie usunięty razem z nim. Nie da się tego ominąć. A ten, który trzyma się Boga, zostaje uratowany razem z nim. To Bóg w pewnym sensie mówi do, do Noego, ty trzymasz się mnie, ty chodzisz moimi drogami, dlatego ciebie uratuję.
Z drugiej strony widzimy wielką nadzieję właśnie. Bóg mówi do Noego: zbuduj markę, zbuduj arkę. Znak nadziei. Ja zawrę z tobą przymierze. Symbolem tego przymierza między człowiekiem a Bogiem, tego pierwszego przymierza, jest tęcza. To jest taki łuk, tak? Łuk między niebem i ziemią, który nie wystrzela strzały, żeby zabić, tylko właśnie łaskę Bożą, taką ochronę Bożą. Widzicie, my też jak Noa możemy zdecydować, nawet jeżeli kultura wokół nas jest tak bardzo zepsuta, tak bardzo grzeszna, tak bardzo nas namawia do autodestrukcji, do niszczenia ludzi. Widzimy, co się dzieje. Różne rzeczy pokazują nam w internecie, w wiadomościach i tak dalej. Widzimy zepsucie w naszej własnej rodzinie. Nawet w takiej sytuacji możemy zdecydować, że pójdziemy drogą Boga. Nie zważając na to, co robią nasi znajomi, nawet co robi nasza rodzina, nawet co robi mąż czy żona. My możemy zdecydować, że ja idę drogą Boga. My idziemy drogą Boga. Cała nasza rodzina idzie drogą Boga i Bóg rzeczywiście spojrzy na taką rodzinę i będzie chciał ją uratować. Amen. Dziękuję bardzo za słuchanie, za bycie, za modlitwę i oczywiście widzimy się, słyszymy się już jutro i kontynuujemy tę przygodę z Księgą Rodzaju. Szczęść Boże.